Ale on naprawdę to powiedział?
Naprawdę to powiedział.
Każdy żyje w swojej bańce, no.
Powiedzieć, że jestem bardzo niezadowolony zachowaniem weterana polskiej sceny wujkiem Samo Zło, ponieważ zachował się jak cham, wieśniak i prostak.
Czy zobaczymy się na gali Prime M M A następnej?
Bo na,
Co tu się dzieje? Panowie, witam w dwa tysiące dwudziestym piątym na pierwszej bitwie w tym roku. Nie wiem, na ile się skończy, na pewno nie będzie ich pięćdziesiąt, więc klasycznie zostaw lajka oraz subskrypcję, a my lecimy z tą relacją.
Nie biegamy.
No weź, Jawulon, nie bądź taki.
Co wy macie do tych gołębi? Ja od dzisiaj jestem rzecznikiem praw gołębi i jebaniu gołębi na ulicy mówię stanowcze raczej nie.
Te skurwysyny podbierało mojemu ojcu chleb, człowieku.
Dobra, panowie, jaki jest wasz ulubiony beat freestyle'owy? Ej, ale Recha to się okazuje, że nie jest ten najśmieszniejszy z Olsztyna, nie?
Spokojnie, jak prowadził bitwę w Olsztynie, to powiedział, że go stresuje jeszcze bardziej. Bo nakładam na niego presję, więc jest spoko.
Burka i takie panki z takimi irokezami stoją, tam są jakieś bójki zawsze. Bez kitu, no to jest taka część Warszawy, gdzie ja się nie zapuszczam do takie rewiry. Bo to są takie alternatywki, tam są różne subkultury mają tam eventy i po prostu są takie...
Hip-hopowe rzeczy tam są często?
Tak, ale nie często. Teraz ten finał dzisiaj, a tak to wcześniej kiedyś też był finał ligi tam w Formie.
Dołączyła do nas Danuta, która wyrażała zdanie na temat klubu, w którym dzisiaj odbędzie się bitwa.
Wcale to nie jest Melina.
Danuta, startujesz dzisiaj?
Startuję.
A można powiedzieć, że jesteś reprezentantką T L F-a?
Nie, chyba nie.
I tym kończymy program dzisiejszy, życząc Państwu dobrej nocy. Dobranoc.
Jawulon, jechałeś kiedyś warszawskim metrem? Bo ja
Oczywiście, że tak. Jest to doznanie, którego doświadczam często.
A ty?
No pewnie, że tak, nawet z tobą. Kiedyś jechaliśmy metrem, no.
Tak? Chciałem powiedzieć, że chyba pierwszy raz w życiu będę jechał, czyli nie, ale chciałem, chciałem się pochwalić, że jechałem, jeździłem paryskim, praskim metrem, a warszawskim niestety nie, ale jednak okazuje się, że warszawskim też jeździłem.
No jednak jeździłeś.
O, dzięki ciociu.
A właśnie ci jeszcze muszę ten serwis, ile tam wyszło w ogóle, żeby ci oddać?
A tam zaprosiłam was do Warszawy.
Jak, jak się to
Ja wspieram wszystkie ligi, zawsze płacę za wejście, nie chcę za darmo wejściówek.
Ja też wszystkich wspieram, za każdym razem płacę za wejściówkę. Yy, tak, zawsze też kupuję coś na barze, żeby wesprzeć jeszcze klub.
Dokładnie.
I dodatkowo, jeżeli są sponsorzy, to zazwyczaj patrzę na lokalną ofertę sponsorów i wchodzę na sklep internetowy.
I jeszcze zostawiamy recenzję miejscu, gdzie się odbywa bitwa.
tak, tak. Pozor!
No,
wiesz skąd jesteś?
No z Gdańska.
No z Gdańska.
Patrz, the future. Ej, to, to, to tutaj mamy taga T H E F U U T U R E. Tutaj Future zrobił swojego taga, jak był w Polsce, jak grał koncert.
No widzowie, a swoją drogą, my idziemy na dziesiąty finał W L W, a od niedawna założyłem Patronite'a. Jak wiecie, moje wyjazdy wiążą się z drobnymi kosztami. Dodatkowo YouTube obcina niestety monetyzację na prawie każdym filmie, więc jeżeli chcesz mnie wesprzeć, żebym miał na rozwój kanału lepszy sprzęt, oczywiście lepsze odcinki, lepsze wyjazdy, to wejdź na stronę, zobacz jakie mam opcje. No i może, może widzimy się na przykład na zlocie freestyle'owców. Pokaż to jeszcze na odcinek, pokaż go.
Kurwa, pewnie.
Pokaż co za... i opowiedz tą historię, którą przed chwilą mi opowiedziałeś, bo...
Generalnie historia z tym pasem jest bardzo śmieszna, ponieważ zamówiliśmy go na początku stycznia e, od naszego znajomego z Pakistanu. I e, przez bardzo długi czas e, właśnie by, była informacja, że na początek lutego będzie. Potem dostaję...
Pierwsze pytanie, skąd masz znajomych w Pakistanie?
Od innych znajomych, mam kontakty, co mają kontakt, idą do meritum. Na trzy dni przed finałem dostaję info, słuchajcie kurwa, nie będzie tego pasa, bo ktoś w D H L-u popierdolił, pojechał do Australii. I taki wkurwiony, no dobra, nie ogłaszamy pasa, wręczymy go na pierwszej ustawce. Bywa. Ale potem dzień przed finałem, dokładnie wczoraj, dostaję telefon od Orzecha, słuchaj, jakimś cudem, jakimś cudem teleportowali, mamy pas, więc jest kurwa do zgarnięcia, mamy to po czterech latach, w końcu mam to, co chciałem.
Jaki jest koszt takiego pasa?
Eee, znaczy my za, dlatego daliśmy około kafla, trochę ponad. E, właśnie dlatego warto mieć kontakty w takim przetwornictwie, ponieważ normalnie pasy na jakichś pucharowych, niepucharowych i tak dalej kosztują od dwóch, trzech w górę. Ten ziomek, który zrobił ten pas, robi też pasy dla Federacji P P W, więc jeżeli e, oglądacie, to właśnie stam, stamtąd pochodzą te pasy. Tam się...
A jak Jokerku oceniasz, w sensie zmiana miejsca w ogóle na finał? Na...
Tak, e, Potok ma większą salę, e, więcej osób tu wejdzie. No i też jakby, nie ujmując dwóm, dwóm kołom, które nas hostują przez cały czas, ale no troszeczkę większy, większy prestiż, tak? E, kminimy dalej nad miejscówką na jedenasty sezon, na razie dalej to będą dwa koła. Niemniej myślimy nad różnymi współpracami.
Co robimy?
Idziemy po przekąski na backstage, bo dzisiaj wyjątkowo Ponton ma wejście na backstage.
Już mówiłem, już mówiłem.
Sorry, nie znudzi mi się pół roku jeszcze. Dobra, zwiedzamy, dawaj.
Tu łazienka.
Ale <laughs> jaki to patrz, to jest na...
O Awaria. <laughs> No właśnie, ja nie zauważyłem tego tu miejsca w ogóle do siedzenia.
Miejsce do oglądania, jak ktoś bierze sobie prysznic.
Zapraszamy na otwarcie, zajebiste miejsce na reklamę. Zapraszamy na otwarcie barbershopu.
Santandera, żeby wpłacić hajs.
Na W L W. Gdzie się widzimy?
Na W L W w finale.
Na czym?
Na W L W.
Dobrze. Co tam? Zająłeś pierwsze miejsce w tym roku w tabeli.
No tak, no wiesz. Powiem ci tak, że generalnie no nie powiem, że trochę nie upadł, spadł poziom, ale generalnie no tam chodziłem na te ustawki regularnie, napierdalałem i jakoś się udało.
Kim startujesz w parze na W B W?
na... Z moim zioma, ziomalem z W L W z Boro, pozdrawiam bardzo serdecznie. To taki młody kotek, młody kot, kurwa, który dopiero wyrasta, ale to jest Golden Boy W L W i zobaczycie, że będzie wielki jeszcze.
Zdjęcia zacznij robić, a nie Instastory przeglądasz.
Pokaż, ile zrobiłeś zdjęć dzisiaj. Sprawdzimy twoją pracę. O, no pięć, dopiero pięć! Nieładnie, Hubert, nieładnie.
Ale jeszcze się bitwa nie zaczęła, słuchajcie.
No i co mnie to obchodzi?
Zarabiam za bitwę, a jak nie ma bitwy, to nie zarabiam, więc nie pracuję.
Okay. Czy ty sędziujesz następne y, W B W dwójki, czy mi się wydaje?
Tak, tak, no nie, nie, niestety jakby mam tą przyjemność. Nie no, stety, zajebiście.
Masz to lepiej chyba niż prowadzenie, tak?
Niestety dla werdyktów, kurwa, nie?
Ale tak, patrząc tak obiektywnie, rola dużo wygodniejsza na bitwie, nie?
Kurde, no nie wiem, stary, jakby czuję, że... No nie wiem, jak spierdolę coś z werdyktem, to mam wrażenie, że spadnie na mnie taka lawina.
Ty wygrałeś kiedyś finał W L W?
Nie wiem, chyba nie, nie pamiętam.
Ustawkę?
Ustawkę tak, ale ustawek, no tam kilka wygrałem, ale finału nie, chyba nie.
W L W to chyba taka e, kuźnia talentów, bo do tego zmierzałem, bo ile, ile, ile lat ty jesteś z tą organizacją związany?
A, okej. W zasadzie to od początku, no to ona czekaj, jest w dwa tysiące trzynastym ruszyła.
Kurwa, to już dwanaście lat, wow.
Sporo.
Mi, o, że kuźnia talentów, no bo tak, chociażby ty, e, mamy Jędrzeja, e, Toczka, Rybę, Gwiazdę, <laughs> e, Kałacha, Kuriana, Iwa, Dyzia, Seba, dalej bym mógł wymieniać.
Nie wiem, kiedy to minęło. Mhm. Tak, no.
No teraz najmocniejsi to Cerber i Furmi. I czy wy w ogóle zakładając tę ligę spodziewaliście się, że tyle dobrych zawodników stworzycie?
Nie, totalnie nie, stary. Bardziej to było, wiesz, chyba tylko po to, żeby stworzyć sobie taką przestrzeń do nawijania. Bo wiesz, no umówmy się, że freestyle jest raczej, wiesz, niszową akcją w Polsce, nie?
Okej.
To miłość toksyczna, trudna, po co się obrażać, skoro można wspierać. Kiedy wpadłam do pierwszego dołka, bardzo bym chciała, żeby taki ktoś mnie z niego wyciągał. Super, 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 super jesteś ziomek. Po ustawce zapalimy sobie szluga i pokombinujemy z mefedronem może? Jeżeli masz, ja nie mam jak coś. Pójdziemy na dołek i co?
Aleksandra, ale ładna. Twoja gadka była bardzo fajna. Ale wracam tutaj do agentki Danuta i Kaczuszka, seksprędki. Szybko do kibelka lecą, wylizały, wszystko jest hecą. Ja im nawet mefedronu posypię, jeszcze dziewczyny z wami w ekipie. To agentki tam jest.
Joker, jak ci się podobały eliminacje?
Zaje kurwa biście, tylko niektóre walki były trochę przerażające.
Czy finał W L W to ostatni z finałów, który musiałeś zaliczyć do potrójnej korony lig freestyle'owych?
Potrójna korona już była zdobyta dawno. Do po szóstej albo po siódmej. Myślę, że zostały mi tylko Śląska Liga, a potem W L W już.
I Szczecińska.
No, i, no, ale tam już chyba ligi nie ma.
A jak nastawienie? For fun przyszedłeś, czy rzeczywiście chcesz wygrać?
Raczej, znaczy, z każdą, jeżeli będę wygrywał walki, no to z każdą fazą będzie to rosła zajawa i motywacja, ale raczej przyszedłem tutaj się sprawdzić i zobaczyć, na jakiej jest, w jakiej jestem formie.
Okej. Eee, a co ty na to, żebyśmy razem wystartowali na dwójkach W B W?
Ale czy na scenie, czy w łazience?
O, siema Kała!
Bo tam jakaś paczka dla mnie jest.
Jest, jest! Jest paczka suplementów! Paczka suplementów! Ile bijesz teścia tygodniowo?
Ja żadnego teścia nie pobiłem w życiu.
A bo jeszcze nie masz!
Nie mam, nie mam.
Czyli wali, jak mówi, nie powiedział, że nie wali, nie? No jakby. Co uważasz na temat wypowiedzi, e, no skandalicznej wypowiedzi Miksera na temat tego, że Filipek powinien oddać mu albo Ostremu statuetkę za bycie freestyle'owcem dwudziestopięciolecia?
Ale on naprawdę to powiedział?
Naprawdę to powiedział.
Zaskoczyło mnie, że ktoś rozpropagował freestyle w tak dużej mierze i mówię, nie, no wydaje mi się, że bardziej to rozpropagowałem jako osoba i wydaje mi się, że na przykład Ostry rozpropagował to bardziej. Zresztą z Adamem rozmawiałem i sam mi powiedział, że kurde, Mikser, ty powinieneś albo ja dostać dwudziestopięciolecie freestyle.
No powiem, że brzmi to jak solidny troll.
No ale to nie trolling, naprawdę, pokażę ci.
No, każdy żyje w swojej bańce, no.
Powiedz mi, wpadłeś dzisiaj na... To jest już dziesiąty finał, nie wiem czy wiesz, W L W.
Wiem, ja byłem na pierwszym finale, nawet wygrałem pierwszy finał, w Harendzie był.
I porów... Po... I tak? To nawet nie wiedziałem, że pierwszy W L W wygrałeś, widzisz. To się człowiek...
Wygrałem, tak, odpaliłem wtedy w finale M C Blanty Kręcę, G M L-a wcześniej i Bajorsona i kogoś jeszcze. Także wtedy miałem fajny dzień, fajna imprezka była, ale to też jest bardzo klimatycznie.
To czy dzisiejszy finał jest lepszy niż ten dziesięć lat temu? O, do tego zmierzałem.
Powiem szczerze, że nagrody były większe. Yy, tak jak, tak.
Co ty gadasz? A jakie były dziesięć lat temu?
Nagrody. No, to było tysiąc pięćset złotych w gotówce i yy, jakieś gadżety, wiesz, od sklepu Erosa.
Czy zobaczymy się na gali Prime M M A następnej?
Pytanka. Bo na koniec się... No jak mi załatwią Cypisa, to mogę się lać.
Czekasz na Cypisa? To powiedz parę słów do cy Cypisa w takim razie.
Tak. Cypis, jakby co, to ja już się zagoiłem prawie, z chęcią się spotkam z tobą i wyjaśnię, bo podobno jesteś raperem i twierdzisz, że ludzie, którzy słuchają cię, są debilami. To nieprawda, oni po prostu mają z ciebie bekę, to ty jesteś debilem.
Jak oceniacie dzisiejszy finał, w ogóle organizację?
No ogólnie powiem ci, kurwa, że jest spoko, ale no mniej tu ludzi niż u nas na ustawce, nie? Na finale ogólnie.
To u nas też jest mniej niż na ustawce, więc marketing trochę zawodzi, no ale nagrody spoko.
No więc... Ale ogólnie powiem ci, z odsłuchami są ciężary, że my, że my na scenie, no, że my na scenie drzemy tą pizdę, a ludzie...
Ciągle się coś zmienia, nie? No ale to...
No powiem ci, że...
To się zdarza nawet na dużych...
Dobra, muszą być dymy. Chciałem powiedzieć, że jestem bardzo niezadowolony zachowaniem weterana polskiej sceny wujkiem Samo Zło, ponieważ zachował się jak cham, wieśniak i prostak i rzucił we mnie drinkiem, drinkiem, nie wodą, albo jakimś napojem.
Już gadałem z nim o tym.
Ja wiem, on przeprosił, ja do tego chciałem dojść, ale nie, ale nie,
<laughs>
Bóg wybacza, ale wyłączyła ci się kamera.
ale, ale i tak mi się to nie podoba.
Jak to jest przez rok nie chodzić na ligę, żeby wyjść z eliminacji na finale?
Super.
No. Ej, a wy, ej, a wyobraź sobie, żebyś jeździł cały rok na W B W?
Bo Pejti był dzięki mnie. No.
Znaczy nie jeździł i dopiero na finał byś pojechał. I ciekawe, czy by ci też tak dobrze poszło.
Ciekawe.
Choć w sumie teraz jesteś na poziomie finału W B W.
No można tak powiedzieć.
No bo do półfinału dotarłeś też.
No niby dotarłem.
Nie ma nic. Jak myślisz, pokonasz Feliksa?
Myślę, że tak.
No, okej. Co tu się dzieje?
Finał W L W, proszę państwa, takie atrakcje tylko tutaj w klubie Ponton.
Ale genialnie w ogóle. No No widzę właśnie.
Kałach się dobrze bawi.
Chciałem powiedzieć, że jestem najebany i najarany jak dziwka. Nie wiem, gdzie jestem, ale widzę jakieś cyferki przede mną. Ogólnie bawię się totalnie świetnie. Wuja zabrał mnie, bo zdałem pierwszą komunię świętą test.
Tak, tak jak słońce!
I właśnie jesteśmy tutaj na after party.
Słońce winogrona!
Ogólnie bardzo pozdrawiam wszystkie kościoły w Choroszczy.
Ramiona!
Ja się ogólnie bardzo cieszę, bawię się świetnie, super. Teraz w ogóle okulary mi spierdoliły, ale jest super. Wszyscy tutaj dobrze się bawimy.
O, łapy co, bawimy się! To jest walka o trzecie! Czyli o chuj! Yo, yo, yo! Jaki temat był? Dziękuję swoim sponsorom! Dziękuję swoim sponsorom, trochę jestem downem! Dzięki wszystkim, dzięki Ponton generalnie! Yo! Ty kurwa cioto, ze spływem przegrałem przez kamienny potok, kurwa! Nie skumacie, no bo za mało w to gracie, yo! Cisnę cioty, to jest dzielnica z miasta Sopotu, yo! Lecę sobie z mordą, pod prąd, mój sponsor to nagrywa na GoPro, kurwa!
Cerber, kilka słów ze sceny dla moich fanów.
Kocham was. Yy, naj, najlepszy hejt na mnie wygrywa dwadzieścia złotych ode mnie.
Dobra, pokaż to, pokaż to.
Urodzony w Warszawie zostaje kurwa w Warszawie!
Dobra. No gratuluję, Cerber, co ja mogę ci kurwa więcej mówić. To była pierwsza relacja z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Widzieliśmy się na dziesiątym finale W L W. Mam nadzieję, że za rok zobaczymy się na jedenastym. Klasycznie, jeśli jarasz się polskim freestylem oraz szanujesz się to, co robię, to zostaw lajka oraz subskrypcję. Zachęcam też do wsparcia na Patronite. A to w tym odcinku było na tyle. Do zobaczenia.